Konrad Pawłowski, Zespół Bałkański, Instytut Europy Środkowej w Lublinie. Witam Państwa w nietypowym miejscu, ponieważ jest to Mitrovica, podzielone miasto, to jest południowa część Mitrovicy, a po drugiej stronie widzimy północną Mitrowicę. Ta część południowa nazywana jest umownie częścią albańską, a po drugiej stronie widzimy część serbską. Tutaj płynie rzeka Ibar, która stanowi symboliczną granicę albańskiego i serbskiego Kosowa. Jest to oczywiście granica symboliczna i umowna, ale tak tutaj ta granica funkcjonuje. Przez ostatni miesiąc jednym z najważniejszych tematów dotyczących regionu Bałkanów była kwestia sporu prawnego, niemalże wojny dyplomatycznej między Kosowem i Serbią. Spór ten dotyczy oczywiście w najszerszym kontekście kwestii statusu prawno-międzynarodowego Kosowa. Natomiast egzemplifikacją tego sporu, która przyciągnęła uwagę świata w ciągu ostatniego miesiąca, był spór dotyczący nowych zasad przekraczania granicy przez osoby z dowodami wydanymi przez Republikę Serbii. Drugim elementem sporu była kwestia tablic samochodowych, które przez lata Serbia wydawała kosowskim Serbom. Tablice te można dzisiaj zobaczyć już tylko w północnym Kosowie. W tej części około 9,5 tysiąca tablic jeszcze funkcjonuje i właśnie te tablice rząd Kosowa chce wymienić. Za moimi plecami znajduje się symboliczna granica między albańską częścią Kosowa i tak zwanym północnym Kosowem. To jest to symboliczna granica, za którą znajdują się cztery gminy serbskie, które w dużym stopniu funkcjonują jeszcze w ramach systemu państwowego Republiki Serbii. O tych kwestiach mówiłem w poprzednim komentarzu wideo. Więc w północnym Kosowie znajdują się te tablice, które premier Albin Kurti chce wymienić i to jest dzisiaj główny element sporu. Dlaczego ta kwestia? Ponieważ strony dogadały się w kwestii wprowadzenia tak zwanych dokumentów wjazdu, wyjazdu, entry-exit documents. O tym także mówiłem w poprzednich komentarzach wideo. 27 sierpnia w wyniku intensywnej mediacji społeczności międzynarodowej, mediacja ta była prowadzona m.in. przez zastępcę podsekretarza stanu i specjalnego wysłannika do spraw Bałkanów Zachodnich Gabriela Escobara z jednej strony, a z drugiej strony przedstawiciela Unii Europejskiej do spraw dialogu między Belgradem i Prisztiną Mirosława Lajczaka. Ta wspólna ofensywa dyplomatyczna Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej doprowadziła do tego, że strony ostatecznie porozumiały się w kwestii części tego sporu, czyli w kwestii dokumentów wjazdu i wyjazdu, z których obustronnie zrezygnowano. Co to znaczy? Oznacza to, że decyzja rządu Kosowa o wprowadzeniu w oparciu o zasadę wzajemności, o wprowadzeniu dokumentów wjazdu i wyjazdu dla Serbów, czyli dosłownie kartki papieru, którą mieliby oni posługiwać się na terytorium Kosowa, jeżeli przekraczaliby granicę z dowodami serbskimi, ta decyzja nie wejdzie w życie, ponieważ strony dogadały się w wyniku presji, w wyniku mediacji międzynarodowej strony dogadały się, że obustronnie rezygnują z tych dokumentów. Co to znaczy w praktyce? To znaczy, że jeżeli obywatel Serbii przekracza granicę Kosowa, przedstawia tylko dowód osobisty i tak samo, co jest pewnym nowym, jeśli osoby z dowodami wydawanymi przez Republikę Kosowa przekroczą granicę między Serbią i Kosowem, przekraczają je od 1 września, przekraczają je tylko w oparciu o te dowody, czyli na granicy już nie otrzymują od Policji Granicznej Serbii, nie otrzymują dodatkowych dokumentów, tych Entry-Exit Documents, które Serbia wydawała przez 11 lat, co było dla Albańczyków irytujące i przede wszystkim podważało państwowość Kosowa. Tych dokumentów dodatkowych, którymi Albańczycy mieli się posługiwać na terytorium Serbii, już nie ma. Czyli w skrócie zasada wzajemności oznacza, że Serbowie mogą przekraczać granice z dowodami serbskimi, Albańczycy przekraczają z dowodami kosowskimi i żadna ze stron nie wydaje już żadnych dodatkowych dokumentów. Co to rozwiązanie oznacza? Przede wszystkim uproszczenie przekraczania granicy przez obywateli Kosowa, którzy no, musieli te dokumenty uzyskiwać od władz Serbii. Oznacza również, że w jakimś sensie jest to sukces władz Kosowa, które doprowadziły do tego, że Serbia zniosła te dokumenty Entry-Exit Documents, które były po prostu jakimś sposobem na podważanie państwowości Kosowa. Natomiast to, co jest elementem dodatkowym, to jest sprzeciw Serbii przeciwko stwierdzeniu, że poprzez uznanie dokumentów kosowskich Serbia uznaje państwowość Kosowa. Na przejściach granicznych między Serbią i Kosowem rozmieszczone są plakaty, na których jest wyraźnie zapisano, że fakt, że Serbia zrezygnowała z tych dokumentów wjazdowych i w tym sensie uznaje dowody kosowskie, nie oznacza, że Serbia uznaje państwowość Kosowa. Więc jest to sprzeciw wyraźnie wyartykułowany. Natomiast dyskusja, która się toczy wokół tego rozwiązania, no, dotyczy stwierdzenia, że Jak niektórzy wskazują, że Serbia, uznając dokumenty Kosowa, w zasadzie to jest kolejny argument, że Serbia uznaje państwowość Kosowa, czemu władze w Belgradzie oczywiście zdecydowanie zaprzeczają i protestują i stąd te informacje na przejściach granicznych, że Serbia uznaje dokumenty kosowskie, ale nie uznaje, że oznacza to uznanie państwowości Kosowa, więc w tym sensie spór trwa dalej. Najważniejszą kwestią sporu na dzisiaj są tablice rejestracyjne. Tak jak powiedziałem, tylko w północnym Kosowie, bo tylko w północnym Kosowie jeszcze są te serbskie tablice, one występują, ponieważ Serbowie żyjący w południowej części, powiedzmy środkowej, południowej części Kosowa, w tym tak metaforycznie ujmując albańskim morzu, Serbowie żyjący w enklawach wymienili już tablice i posiadają tablice RKS odnoszące się do państwowości kosowskiej. Są do tego zmuszeni, po prostu nie mogliby funkcjonować, poruszać się samochodami poza terytorium enklaw. Natomiast na terenie północnego, zbuntowanego, jak niektórzy twierdzą, Kosowa, ta jurysdykcja władz Kosowa nigdy nie przejawiała się z taką mocą, jak na terenie pozostałej części Kosowa. I tutaj rzeczywiście te tablice serbskie są. One są dla Serbów elementem potwierdzającym przynależność Kosowa do Serbii. Więc nie są to tylko tablice, jest element symboliczny, element jeden z nielicznych elementów państwowości serbskiej w Kosowie. Natomiast rzeczywiście w północnym Kosowie ta jurysdykcja Prisztiny i Belgradu się nakłada i to, do czego dąży premier Kurti, dąży w sposób asertywny. Niektórzy wskazują, że bardzo zdecydowany, naciska na Serbię. To, do czego dąży premier Kurti, to dokończenie procesu ustanawiania państwowości kosowskiej na północy, czego oczywiście, co budzi kontrowersje wśród żyjących tutaj Serbów i oczywiście budzi sprzeciw i protest władz w Belgradzie, które szukając rozwiązania dotyczącego jakiejś formy kompromisu, kilka lat temu jeszcze myślały o tym, żeby tu właśnie w jakimś sensie przebiegało rozgraniczenie między Serbami i Albańczykami. To o tym właśnie rozgraniczeniu, które nigdy nie zostało zdefiniowane, mówiła administracja Donalda Trumpa. Ten pomysł został odrzucony, natomiast w jakimś sensie odzwierciedlałby on realność sytuacji, o której tutaj możemy mówić. Po tej stronie mamy państwowość kosowską, po tamtej stronie elementy tej państwowości oczywiście są, ale także elementy państwowości serbskiej. I Serbowie żyjący właśnie tutaj w północnym Kosowie, no przez ten ostatni miesiąc żyli w napięciu, nie wiedzieli, co będzie po 1 września, jak będzie wyglądała implementacja tych decyzji rządu Kosowa z 29 czerwca, o których mówiłem już w poprzednich komentarzach. Wczoraj, 1 września, premier Kurti przypomniał, że Zgodnie z decyzją z 31 lipca o przesunięciu terminu wejścia w życie tych decyzji z 29 czerwca, Serbowie w północnym Kosowie powinni w terminie od 1 września do 31 października wymienić tablice, które mają. Te tablice są oznaczeniem SRB, odnoszące się do Republiki Serbii, wymienić na tablice RKS, tablice kosowskie. Wskazywały wczoraj wiadomości albańskie, w ciągu pierwszego dnia obowiązującego tego terminu nikt nie stawił się do wymiany tych tablic. Władze Kosowa ustanowiły 34 punkty wymiany tych tablic. Wprowadzono też także pewne ułatwienia, także finansowe dla Serbów, żeby wymienili te tablice. Natomiast cóż, społeczność serbska północnego Kosowa, tutaj mieszka około 40-50 tysięcy Serbów, po prostu nie kwapi się do tego, żeby wymienić te tablice, a rozwiązania tego konfliktu należy szukać na pewno na drodze politycznej, na drodze dialogu, który toczy się w Brukseli. Jest to dialog niełatwy, dialog toczy się już od 2011 roku i w dalszym ciągu rzecz fundamentalna, podstawowa, czyli jakiś kompromis w kwestii statusu Kosowa, do tego nie doszło. Nie doszło do porozumienia. I więc co się dzieje teraz? Przez następne 2 miesiące władze Kosowa będą kontynuowały trwającą już kampanię promocyjną dotyczącą wymiany tych rejestracji, czyli władze Kosowa zachęcają Serbów w północnym Kosowie do tego, żeby wymienili te tablice do 31 października. Więc nie należy spodziewać się, że w najbliższym czasie dojdzie tutaj do jakiegoś wzrostu napięcia. Pamiętajmy, 31 lipca i 1 sierpnia rzeczywiście Serbowie w ramach protestu przeciwko decyzjom władz Kosowa z 29 czerwca zablokowali północne Kosowo, zablokowali drogi na północy, drogi dojazdowe do przejść w Jarinie i Byrniak i to był ten moment, kiedy doszło do tej intensyfikacji napięcia politycznego. Tego na razie nie ma, sytuacja jest spokojna. Myślę, że ludzie po prostu są zmęczeni, a jednocześnie obawiają się tego, co będzie dalej, jak będzie wyglądała implementacja tych decyzji po 31 października, bo jeżeli władze Serbii i Kosowa nie dogadają się w kwestii tablic, po 31 października możemy spodziewać się, że dojdzie do ponownych blokad drogowych, ponieważ minie termin do wymiany tablic i w zasadzie pytanie, co zrobią władze Kosowa, czy będą chciały te tablice w jakiś sposób wymienić Serbom bez ich woli, zgody. To jest na pewno to, co budzi tutaj niepokój i także sprzeciw Belgradu, czyli czy władze Kosowa zdecydują się na jakieś przymusowe wymienianie, czy policja kosowska będzie ściągała te tablice. To jest pytanie. Myślę, że to byłby najgorszy scenariusz, bo on doprowadziłby do powstania blokad, zablokowania północnego Kosowa. Pamiętajmy, że w latach 2011-2012 ten kryzys wokół zasad przekraczania przejść doprowadził do faktycznie zablokowania Kosowa, do odcięcia tej części Kosowa, a nawet do likwidacji tych blokad w późniejszym terminie przez personel KFOR-u. Dochodziło wtedy do starć między Serbami i KFOR-em. Ten scenariusz zapewne się nie powtórzy, ale napięcie wokół północnego Kosowa trwa dalej. Niewątpliwie 31 października to jest ta data, która będzie wyznaczała powrót do kwestii tablic w północnym Kosowie lub, jeśli strony w międzyczasie się dogadają, po prostu kontynuację sporu formalno-prawnego wokół kwestii statusu prawno-międzynarodowego Kosowa. Co będzie dalej w kwestii tablic rejestracyjnych w północnym Kosowie? To jest oczywiście temat, który będzie przedmiotem negocjacji między Serbią i Kosowem i na pewno będzie przedmiotem zaangażowania społeczności międzynarodowej, czyli Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. Jest to niewątpliwie spór bardzo ważny, spór symboliczny, który powinien zostać rozwiązany do 31 października na drodze dyplomatycznej. Co będzie dalej, zobaczymy po 31 października. Żegnam Państwa z Mitrovicy, czy też kosowskiej Mitrovicy, jak wskazują Serbowie. Jest to miasto, które jest podzielone, jest też symbolem sporu między Serbią i Kosowem, sporu niezakończonego, który powinien zostać rozwiązany na drodze dyplomatycznej. Zachęcam do lektury komentarzy Instytutu Europy Środkowej. Konrad Pawłowski, Zespół Bałkański, Instytut Europy Środkowej w Lublinie.